Hej, cześć, witam w kolejnym odcinku. To nie jest Henryk, Boże, zapominam imion własnych simów. <laughs> Feliks opłakuje śmierć swojej żony, matki swoich dzieci i został samotnym ojcem. Ciekawe, czy podoła temu zadaniu, miejmy taką nadzieję. Dobra, no żałoba żałobą, ale trzeba lecieć do szkoły. Więc no idźcie maluchy, idźcie. No dawaj, zdążysz jeszcze, nie ma obaw. Dawaj, Samuel, dawaj, dawaj. Dobra, stary wraca już do domu. Boże, muszę związać sobie włosy. Jak wy ludzie z długimi włosami żyjecie na co dzień, że macie rozpuszczone, jesteście niesamowici. Dobra, związane, już trochę urosły dłuższe niż zazwyczaj, <laughs> więc już mnie denerwują. Pomyślę w przyszłym roku o skróceniu. Dobra, zapłać proszę rachunki. Przebrałam w ogóle Feliksa w takie ciemne kolory. Będzie teraz się tak nosił w strojach na co dzień, no bo wreszcie no to już nie chciałam tego ingerować, ale no tak będzie się nosił. Dobrze, udało ci się zapłacić, fajnie. A jeszcze nie wzięłam poczty. Dobra, to zjesz i dopiero weźmiesz pocztę. Co tam? Alergię masz, no kurde, rel, rozumiem jak jest. On tu widzę ma jakieś pragnienia odnośnie zmian kariery i tak dalej, więc będę miała to na względzie. Na ten moment chciałam zobaczyć, z kim on może się jeszcze zaprzyjaźnić. No tu ci niewiele brakuje z kuzynem twoim, to może sobie zadzwoń do niego, może się uda już. Albo się nie uda, no to zadzwoń sobie do Karoliny. Karolina spoko, Karolina pogada. Zaprzyjaźniliście się, brakuje ci jeszcze 10 przyjaciół.
Gobble.
No to tu se idzie jakiś człowiek. Proszę go zagadać.
Zubal Nexus
Dobra, z nią się już przyjaźnisz, zostaw ją. Dawaj, będziemy męczyć ludzi na ulicy. I nawet się znacie, widzę.
Stream. For ya gaggle?
Super, się nienawidzicie od startu.
Warning. Zelf.
Ekstra.
Zarkle. Mixafata Ramahiga.
Ale no niedużo ci potrzeba, więc się zaprzyjaźnicie i tyle.
Zubaldol. Papa? Yaga.
Oczywiście, że pada deszcz.
Oh.
Nie wiem, o polityce z nim pogadaj, cokolwiek.
Aga.
O dobra, udało wam się zaprzyjaźnić. No to czy ktoś tutaj jest gdzieś w okolicy? O, właśnie. Hej, to już z nim nie musisz nigdy więcej rozmawiać. Ważne, żebyście utrzymali przyjaźń. Hejka. A, już się przyjaźnicie. No to subcio. To utrzymajmy. Teraz ta babka idzie tu któryś raz, więc możemy się z nią zapoznać też.
Co prawda powinniśmy robić umiejętności do pracy, ale...
Limbo.
Super.
Chilop.
Nie, nie, nie idź, Boże. Weź, nie wiem, popraw jej humor. A dlaczego? Co, ty do szkoły nie poszedłeś? Poszedłeś, no to o co chodzi?
Barba Webby Marble.
Nie rozumiem cię. Dobrze.
Laherbo.
O, jaki piesio! Czyj to piesio? Niczyj. Ojejku, jaki piękny. Trochę jak husky wygląda. Idziesz spać, tak? A zrobiłeś? Nie zrobiłeś. No to dupa, to wstaniesz najwyżej wcześniej i tyle. Ty już też wrócisz do wyra, pójdziesz. Wyłącz, umyj się, proszę. A, kibel się zapchał? No to odepchaj. Odepchaj? Odetkaj. <laughs> Odepchaj. No i jak już to wszystko zrobisz, to... Dobra, zjesz jutro, pójdziesz spać po prostu. No dobra, ty już wstajesz o jakiejś głupiej porze. No spoko, to zjedz sobie goferki, zrobisz naleśniki. Zdążysz? Zdążysz, dobra. To żeby dzieciaki miały co zjeść. A potem ci powiem, żebyś sobie charyzmę ćwiczył. W sumie ta sztaluga jest ci niepotrzebna obecnie. Wstawimy ci tutaj lustro, żebyś miał. Jakieś takie chciałabym stojące raczej. Może być to. Albo dobre, jakieś ładniejsze. O. Takie o. Może być. Spoko. I tu se będziesz ćwiczył tą charyzmę. Dobra, dzieciaki też może już niech wstaną, bo zanim się zdążycie naszykować, to akurat. Widzę, szybko ci to wejdzie, bo już na końcówce jesteś. Dobra, to następny. Gadaj sobie tam do siebie. Zrób sobie prackę. Ty zjedz i też sobie zrobisz prackę. I ty sobie użyj. I coś sobie pobaw się. O, proszę. Leć. Zanim się stary wkurzy, że nie idziesz do pracy. Do pracy, do szkoły, Boże. Ty też żeś se pracę olał, no naprawdę. Idź tam ciężko pracuj. Ty masz takie gówniane relacje z tym szefem, to może się zapoznaj. No dobrze, możesz sobie tam iść.
Tak, dobrze, zadzwoń po naprawiacza, zjedz coś. I zajmiesz się w takim razie tą swoją charyzmą. Który idzie do kogo? Zaraz, moment. Ty wracasz... Dobra, ty wróciłeś do domu. To sobie z Jezus Maria zjedz. No, tak zrobimy. Ty idziesz tam? Czy do domu, czy co? Nie, nie idź do domu, czekaj. Nie ma nikogo? Zaraz, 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 zaraz. Ty tu chcesz się spotkać z nią, której nie ma w domu. No to fajnie. To faktycznie idź do domu, masz rację. Bez sensu. Zapraszają i nie ma ich w domu. Ty zamówiłeś w końcu tego naprawiacza, czy miałeś zamiar, bo nie wiem. No, właśnie i teraz sobie ćwicz. Aha, i on... Dobra, naprawił. Już miałam powiedzieć, że nie naprawił. Taki wstajesz niewyspany, no ale trudno. A ty miałeś sobie ćwiczyć. No to sobie doćwicz jeszcze to. Bez potu, proszę. Tam do końca tej okazji. O, właśnie. No i możesz sobie zadzwonić. Dobra, udało ci się. Kurczę, zajmij się tą pracką swoją. Dobra, to idziesz do pracki. Wy do szkółki. <laughs> Ty za Samuel chyba nigdy nie dokończysz tej pracy domowej. Zawsze idziesz z niedokończoną. No dobra, dał radę. Może ci się poprawią troszkę oceny. O kurde! No to dobrze, że trochę ci się poprawiła ta ocena. O, no z szefem by się przydało. Nie no, czekaj, poznań. Matko, ale się zestresowałeś. Dobra, weź się umyj. No, stresująca praca. Pooglądasz sobie coś i zjesz. W sumie przydałoby się coś ugotować. Może być. Dobra, wy zjedzcie sobie. No to kurczę, zjedz. Dobra, już ci się humor poprawił. Aha, widzę, że psują wam się od razu i nie zjecie nawet. No, subcio to zaraz wam zrobi. Okej, myj się, myj, dobra. To tam weź, powywalaj. Już ci pomogę trochę. Weź może jeszcze zrób mac and cheese'a na przykład. Ty nie odrobiłeś nic, a nic. No to proszę odrób. Dobra, to ty posprzątaj.
Udało ci się? Super. To się umyj i idź spać. Dobra, Samuel ogarnięty. Simon, w sumie możesz iść spać od razu. No i ty też idź spać. Już nic, nic tu z ciebie dzisiaj. Ciężko ci idzie w tej robocie. Ale jeszcze 8 przyjaciół. Dobra, do zrobienia. Ćwicz przemowy. Aż nie pójdziesz tam do roboty. A ty byś może zjadł coś na przykład. Udało ci się? No to świetnie. To dawaj jeszcze. Albo nie. Idź do roboty. A wy do szkoły. I nie zjadłeś koniec końców? No trudno. Jak wam idzie w tej szkole? Bardzo dobrze i tobie prawie tak samo. No to super. Weź ta praca ciężko cię tak wykańcza, bo musisz... Tak. Dobrze, musisz, kurczę, nadrabiać to wszystko, to potem tak się kończy. Dobra, ale przez weekend może ci się uda odpocząć. Impreza? Nie, nie, nie. Dobra, idź się wykąp. Zjedz coś, ale telewizor to się, kurde, wyłącza, typie. No i możesz se w sumie porzeźbić w kamieniu. Jesteście w tym samym domu, czy w innym? W innym, okej. No, ale pieska mają. Z długą mordką. Dobrze, ty pewnie do tej Ari przyszedłeś. Czyli to jest twoja córka, a ty tu jesteś tak po prostu, rozumiem. Tak, to jest z Andrzejem. Wasza córka, a ty jesteś po prostu tutaj, rozumiem, tak? No tak, z jakimś Garetem jesteś w związku. To sobie pogadajcie. No i fajnie załatwieni, a ty jesteś gdzie? W domu czy u kogoś? U kogoś. Rozumiem. Gdzie jest ten człowiek, do którego przyszedłeś? Tutaj gdzieś. Po prostu się nie wczytał. Dobra, z nim się miałeś spotkać. No to tam się pobawcie, czy coś. Piękną ma fryzurę. Pogadajcie, poznajcie się. O to milion razy. Dobra, jak wszyscy imprezują, to ty też dawaj na imprezę. Dobra, ty się z tą Arią tutaj dogadujesz. Tak, bawicie się ładnie. To dobrze. No i się poduszkami ponawalacie i możesz wracać. A ty też możesz wracać w zasadzie. Aha, no to byłeś na imprezie i wróciłeś od razu. No rozumiem. A za co?
Za co ty go chcesz opierdzielać? O co chodzi? Co, w szkole nie był?
Many Potar.
Weź ty, przeproś go, o co ci chodzi?
Pasatami Mafabtwe.
No nie był w szkole. No kurde, to, że masz zły humor, nie znaczy, że musisz go zaraz opierdzielać, weź. Właśnie.
Benzo.
No. I się pobawcie, pogadajcie coś.
Sadu?
Aha, i ty go też będziesz opieprzać. No super. A, dobra, idź spać, racja. I znowu ta sama śpiewka. Przeproś.
Alatani Mazashto?
No. I weź.
Uh-huh.
Zapytaj go o dzień.
Hobble. Zep.
No i przytul. I możesz iść spać. Tak samo jak i zresztą ty też idź spać. Spać, no nie książka, tylko spać. Dzieciaki mają urodziny. Ty tam głodny, brudny i wszystko naraz. To będzie tort na śniadanie, spoko. Dobra. Widzę, wszyscy głodni. Nie ma problemu. O, losowe itemy na sprzedaż. Bardzo dobrze. Dobra. Który pierwszy się urodził? Wydaje mi się, że Samuel, ale okej. Może być i Simon jest pierwszy tutaj na liście, więc zapraszam urodzinki. Dobra, losujemy ceszkę. Schludny? Dobrze, możesz być schludny. I teraz ty sobie zdmuchnij świeczki. Super, jesteś Feliks, naprawdę. Nie, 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 z tobą to się tak rozprawimy, o. Dobra. Aha, i to by się już cecha sama zrobiła, że masz dobre poczucie humoru. No spoko. Chcesz iść na prom, a ty do szkoły. Na szkoły, Boże, na zajęcia. Do pracy. Tak, tak, do pracy. O to mi chodzi. Dobra, milion tortów rozpoczętych.
TV.
No dobra, no to myślę, że wam się przyjrzę i wam dostosuję ubrania. Najpierw będzie Simon, ale ci się włosy wylosowały, to naprawdę jesteś super podobny do swojej mamy, naprawdę. Giga. Takie miałeś włosy, w sumie się przyzwyczaiłam, że takie właśnie masz, więc takie ci zostawię. W sumie nawet nie ubrałeś się jakoś bardzo głupio. Zmieni ci się tylko spodnie i tyle. Dobra, ale możemy ci zrobić kolor tej koszuli jakiś bardziej taki dopasowany do ciebie. Czy ona jest? Jest tak, że można wzory edytować. Super. Nie, nie, czekaj. Tematyczne. O, no taki będziesz sobie chodził. Tu ci damy taki różowy, bardzo jasny. O, no i spoko, tak możesz chodzić. Nie ma problemu. Wydał z siebie dźwięk jak villager z Minecrafta, to chciałam powiedzieć. Dobrze, teraz Samuel. Matko, jaki ty zarost dostałeś. No nie no, w takim wieku taki zarost, daj spokój. Jakiś tam se możesz mieć, ale no nie aż taki, no. To zrobimy ci taki, o, żebyś coś tam, coś tam miał, ale no oboje jesteście mocno podobni do swojej mamy. Zdecydowanie. Dobra, jakby cię tu uczesać? No może... W sumie w tych wyglądasz nie najgorzej. O, no takie będą ci pasowały. Spoko, tak się prezentujecie. Wszyscy jesteście tacy podobni do siebie. <laughs> Znowu spadaj. Weź to też. O, odłóż te resztki wszystkie. To też odłóż. Dobra, i ty się tam możesz ogarnąć. Dobra, ty tam się uczysz jogi. Ty możesz sobie zadzwoń do tej Ari. Jest 3 lata młodsza od ciebie, no ale pogadać możecie.
Co się zepsuło? Prysznic? Prysznic. Dobra. O, chcesz iść na prom, dobrze? No dobra, to można wam... Nie dywan, tylko wszystkie te zabawki to posprzedawać już. Już duzi już jesteście, to możemy to tak zmienić sobie. O, jeszcze to. No, rozdzieliłam chłopakom pokój, niestety nie wyszły <laughs> tak idealnie równe, ale trudno. W każdym razie Simon ma tutaj pokój taki związany temat roślinkowy, kwiatuszki, mała komoda, małe biureczko, no i łóżeczko, wszystko się mieści. Samuel ma bardziej taki stonowany pokój, bym powiedziała, mniej wzorów, spokojniejszy, no ma swój głośniczek, ma swoją matę do jogi i będzie mógł sobie ćwiczyć u siebie. Także no, mają teraz osobne pokoje. Użyj i idź spać, a ty co? A ty coś tutaj robisz dalej? No dawaj, dasz radę to dokończyć, jak już to zrobisz, to pójdziesz spać. O, i za tysiaczka, no i fajnie, mamy... Dobra, dobra robota. Weźcie sobie, pogadajcie trochę. Dobra, to czekaj, zanim się pójdziesz myć. Może ty byś se z nimi też pogadał, bo ty miałeś z nimi gadać, czy co?
Lobni Pati Patum. Ebi.
Zraz pogadałeś.
Juxipta.
Dobra, jesteśmy wszyscy w grupie, to fajnie.
Dorp.
I wybierzmy się może... O, tutaj się wybierzmy. Niech tutaj się już załaduje. No, taki ogródkowy park. To jest w ogóle jakiś grill w tym parku? Nie ma. A są stoliczki do jedzenia. O, tu możemy sobie usiąść. No i dobrze. I weź sobie ty coś. Ty i ty. I pogadamy sobie razem. <laughs> Tak, i mrówki nam tu zabierają żarcie.
Donald Lotso, Tor. Zara.
O, proszę, oto one. Ty masz zaproszenie na imprezkę po sąsiedzku, więc zapraszam. Wy możecie już w sumie wracać i iść do spania. Ona robi imprezkę, no to... Tak, o wiek zapytaj, pierwsza myśl. Wow, jakie ty branie masz, kurde.
Tor. Gatan.
Babski wieczór i zostajesz zaproszony.
Ibby Bibby. Mm-hmm.
O, dzięki za komplement.
Abagu.
Agawa Suflora.
Zanstoon.
Nie, weź, przestań.
Breckenzab.
No dobra, dzięki, no mam kwiaty darmowe. Słuchaj, zawsze kasa jakaś. Ale nie chcę, żebyście wyflirtowali, weź.
Johnny Safati. Sir
O znak możesz ją zapytać i możesz iść do domu. Skąd ty w ogóle masz tyle książek? Po co ci aż tyle w kieszeni, panie popularny?
Idź się umyj, ogarnij się do spania. Jak się ma ta sprawa z twoimi przyjaciółmi? No 8 przyjaciół ci brakuje. Masz potencjał tutaj z tym Bobim się zaprzyjaźnić, z Dawidem, z Laurą, ewentualnie z Narcyzą <laughs> też. Zobaczymy, zobaczymy. I tak, i coś miałam. A jeszcze ile tam? No, 11 na luzie. Także to będzie na tyle w tym odcinku. Feliks cały czas stara się być coraz lepszy w swojej pracy. Nie zapominać również o swoim hobby, jakim jest rzeźbienie. Samuel i Simon stali się nastolatkami, chcą podjąć się kariery dodatkowej, czym myślę, że zajmę się w przyszłości. No bo dlaczego nie? Mogą sobie podjąć, spoko. I przy okazji odkrywamy teraz ich różne osobowości, jak się od siebie różnią, są dość podobni do siebie z wyglądu, jak to bliźniacy. I cóż, no leczymy rany, jak tutaj widzimy, zresztą o tym właśnie śni sobie Feliks. Leczymy rany i próbujemy żyć dalej, więc dzięki za oglądanie i do następnego, pa!